Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT, witam Was po krótkiej przerwie, jeśli chodzi o odcinek w praktyce. Jesteśmy po ostatniej bitwie medów G R B, więc pora na coś lżejszego, coś co przykuje Waszą uwagę i trochę Waszą wiedzę powiększy. Jestem po e, drugiej serii e, serwera testowego publicznego. Miałem okazję pograć dwoma, dwoma fajnymi e, czołgami premium, jakie mają wejść teraz w nowej łacie: T pięćdziesiąt cztery pierwszy prototyp oraz M pięćdziesiąt sześć Skorpion. E, zaraz Wam pokażę moje subiektywne odczucia, jeśli chodzi o te pojazdy, plus e, też e, nadmienię o, o pewnej sprawie, jaką, jakie Wargaming wprowadza w życie i powolutku chyba zarzyna swoje dzieciątko, jakim jest World of Tanks, ale to o tym za chwilę. Przejdźmy najpierw do pierwszego pojazdu, T pięćdziesiąt cztery, pierwszy prototyp. Jest to nowe dziecko Wargamingu, które ma się pojawić w łacie dziewięć siedem. Czołg premium oczywiście średni ósmego tieru. Zarówno ten, jak i Skorpion nie mają preferowanego matchmakingu, więc spokojnie Was to rzuci na dziesiątki tym pojazdem. I teraz, no cóż, ja jako niemedowiec może nie jestem tutaj godny, żeby się na ten temat wypowiadać, ale troszeczkę tymi medami pograłem i mam też jakieś swoje wyobrażenie, jak te medy powinny grać, jak powinny wyglądać. Dla mnie taki typowy czołg średni powinien być szybki, zwinny, żeby móc w miarę mobilnie przenieść się z jednej części mapy na drugą. To ma być czołg, czołg wsparcia, który zarówno wspiera główny rush, a jak przyjdzie potrzeba, wraca szybciutko do bazy i broni kapa, zerując go, czekając na swoich współtowarzyszy. Ma być, jak mówiłem wcześniej, zwinny, szybki. Armata może nie musi zadawać jakichś wielkich obrażeń, ale powinna być celna i strzelać na tyle często, żeby, żeby te, in, żeby te pojazdy wroga miały trochę zajęcia, zanim nasze główne siły wrócą albo przyjadą, to zależy. I dla mnie ten T pięćdziesiąt cztery First Prototype jest absolutnym zaprzeczeniem tego wszystkiego. Po, pojeździłem trochę tym czołgiem, nie wiem czemu, ale jest dla mnie strasznie ślamazarny. Topowa prędkość czterdzieści cztery na godzinę w sumie jest osiągalna, ale w ogóle się jej nie odczuwa. Jadąc pod górkę miałem, miałem wrażenie, że zaraz tej górki zjadę, bo ta maszyna się strasznie wolno toczyła. Faktycznie prędkość obrotu czterdzieści dwa stopnie na sekundę. Jak, jak widzicie, jak, jak będziecie widzieli w, nie, w jednym fragmencie filmika, Jest odczuwalna faktycznie, on się szybko obraca, ale moim zdaniem jest zbyt mało mobilny jak na meda. Pancerz tego potworka to jest plus oczywiście tej maszyny. Kadłub sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć, wieżyczka sto osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, siedemdziesiąt pięć to jak na yy, ósmy tier średni. Myślę, że jest nawet bardzo dobrze. Ten czołg potrafi dingnąć nie jeden pocisk, który, który może Was zaskoczyć. Armata, jaką posiada to ustrojstwo, sto milimetrów D dziesięć T K, średnie obrażenia dwieście pięćdziesiąt na penetracji sto siedemdziesiąt pięć, na pociskach premium dwieście trzydzieści pięć. Myślę, że jest jak najbardziej zadowalająca. Oczywiście jeśli chodzi o damage, ponieważ celność tego działa zero trzydzieści osiem, czyli bliżej, bliżej zero cztery niż zero trzy, jest naprawdę tragiczna. Tam widzicie, widzieli, widzieli w tle jeden fragment filmiku, gdzie staram się trafić w Pershinga i każdy pocisk, nawet za pół skupieniu, nawet nie próbuje drasnąć tego pojazdu, tylko wali gdzieś naokoło. Czas celowania dwa sześć to jest naprawdę odczuwalne, prawie trzy sekundy. To no ciężko, ciężko mi się grało tym czołgiem. Rate of fire siedem czterdzieści jeden pocisków na minutę. To też jest jakiś tam plus, ale dla mnie ten czołg kompletnie mija się z, z celem słownika, jeśli chodzi o czołg średni. To jest taki Pershing wśród czołgów radzieckich, wolny, powolny, z dobrą lufą i z dobrym pancerzem, więc nie wiem, czy, czy ktokolwiek będzie chciał, znaczy na pewno, na pewno się znajdą jacyś, jacyś koneserzy, którzy sobie ten czołg zakupią, będą się nim bawić, ale raczej nie będą jeździli razem z medami, tylko będą bawić się razem z ciężkimi i taką właśnie przyszłość wróżę temu, tej maszynie, co nie, co nie zmienia faktu oczywiście, że ona jest zła, to jest moje subiektywne odczucie. Dla mnie ten med to nie med, to jest taki ciężki med, który powinien trzymać się bliżej ciężkich niż, niż średnich. Kompletnym przeciwieństwem, jeśli chodzi o moje doznania estetyczne i growe, jest T pięćdziesiąt M pięćdziesiąt sześć Skorpion. Bardzo sympatyczny niszczyciel czołgów siódmego tieru. Niestety też ma, nie ma preferowanego matchmakingu, więc spotkacie pojazdy dziewiątego tieru na swojej drodze, co może być sporym problemem, ale o tym za chwilę. M Skorpion został wprowadzony jakby tak za, jako zamiennik czołgu E dwadzieścia pięć. Nawet jak, jak, jak tak spojrzycie sobie na jego sylwetkę, nie patrząc na to działo, na tą, na, na, na tą wieżyczkę z tym działem, to chyba delikatnie E dwadzieścia pięć wam ów pojazd będzie przypominał. E, mamy tutaj zamontowane działo dziewięćdziesiąt milimetrów, średnie obrażenia dwieście czterdzieści na penetracji dwieście dziewiętnaście, na pociskach premium penetracja wynosi dwieście siedemdziesiąt pięć, rate of fire siedem sześćdziesiąt dziewięć, więc jest nawet sympatycznie, prawie siedem, prawie osiem strzałów na minutę, jak najbardziej na propsie. Yy, celność zero trzydzieści trzy, bardzo fajna moim zdaniem jak na taki czołg. Dwie sekundy celowania, Też, też jak najbardziej jest ok. Jeden plus, który tego tutaj na tych suchych faktach nie widzicie, jest strasznie, to działko jest strasznie dobre, jeśli chodzi o strzał w biegu. Szybko skupia, ładnie skupia, jest bardzo celne, więc można sobie poszaleć tym czołgiem i postrzelać troszeczkę w biegu, co nie zawsze może być łatwe, ponieważ wieżyczka, wieżyczka się obraca tylko o sześćdziesiąt stopni w sumie, czyli macie po trzydzieści stopni na każdy, na każdy kąt, więc nie macie pełnego obrotu działa. Prędkość maksymalna tego czołgu czterdzieści pięć na godzinę, więc zobaczcie, jest o jeden stopień większy niż T pięćdziesiąt cztery i to jest naprawdę odczuwalne, to jest ciekawe. No i traverse speed, czyli obrót działa czterdzieści, obrót kadłuba czterdzieści stopni, też jak najbardziej sympatycznie. Przechodzimy do minusa, największego minusa, jaki można tutaj być na tym czołgu. Spójrzcie na pancerz jeden, jeden, jeden. Nie wiem, czy oni to, czy oni to jakoś poprawią, czy to tak ma być. Jeśli tak zostawią, to ten czołg będzie wymagał naprawdę dużo, bardzo dużo umiejętności. Musi stać z tyłu, musi stać w krzaczkach. Ma bardzo dobry kamuflaż, więc to nie jest trudne. Ma nawet dobry zasięg strzału i widzenia, więc nie ma tragedii. Więc tym czołgiem, pamiętajcie, nie, nie możecie jechać na pierwszą linię, zwłaszcza na te ósemki, dziewiątki, ponieważ no zazwyczaj żaden strzał nie może wa-, dla was oznaczać dingu, chyba że złapiecie na, na gąsienicy, wtedy będziecie mieli za zero, ale to wtedy rzadko się zdarza, te gąsienice są dosyć wąskie, więc ciężko, ciężko przyjąć na te gąski. Ogólnie, e, ogólnie moim zdaniem mi tym czołgiem grało się dużo lepiej niż tym nowym e, Medzikiem ósmego tieru. E, jest bardzo sympatyczny, na, na pewno go sobie kupię jako fantanka. E, tylko pamiętajcie, nie, nie nastawiajcie się za bardzo na nic, jeśli chodzi o grę tym czołgiem. To jest jak z Togiem. Tok jest, tok jest takim e, specyficznym pojazdem, który tak naprawdę jest darmowym damage'em. Jeżeli sobie kupicie ten pojazd i nie będziecie się na nic nastawiać, że, że, że coś na tym polu walki zrobicie, to wam się gra naprawdę bardzo fajnie ułoży, będzie, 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 będzie bardziej, bardzo, o Jezu, jak mi się język plącze, będzie wam się bardzo fajnie grało. Tak właśnie w tym przypadku będzie z M pięćdziesiąt sześć Scorpion. Jeżeli nie będziecie mieli żadnych e, jakichś wielkich oczekiwań od tej maszyny, to naprawdę gra będzie sympatyczna. Plus jeszcze jeden, zapomniałem dodać, e, minus dziesięć stopni depresja działa, e, więc możemy sobie spokojnie grać na, powiedzmy, quasi hulldowna, czyli tylko wychylamy się, szybko strzelamy, uciekamy do tyłu. Jego filigranowe, e, filigranowe wymiary pozwolą wam być w miarę mało e, soczystym celem dla innych czołgów. Jest malutki, więc może szybko się przemieścić, szybko się gdzieś schować za jakiś mały kamyczek. To też jest jego e, zaletą, dlatego tym czołgiem grało mi się dużo lepiej niż jego e, omawianym poprzednikiem i na pewno sobie ten, tą maszynę sprawię w garażu. I teraz taka szybka jeszcze informacja.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale była, e, takie info gruchnęło ostatnio, że Wargaming będzie powolutku wycofywał wszystkie czołgi premium, które mają właśnie preferowany matchmaking i w łacie dziewięć siedem na serwerze testowym możecie już zobaczyć pierwsze, e, tego efekty. Na początek została wycofana już Panterka M dziesięć, nie ma jej, nie ma jej możliwości, e, zakupienia w drzewku na serwerze testowym. Po chwili, po paru, e, godzinach zniknęły także, e, T O G drugi oraz F C M trzydzieści sześć, czyli wszystkie czołgi te mniejszego tieru, e, które mają preferowany matchmaking. Jadwiga osiem osiem i S sześć jeszcze są, ale nie wiem na ile, więc jeżeli macie możliwość, zakupcie sobie te pojazdy, bo coś czuję, że niedługo, y, będą białymi krukami, tak jak, y, tak jak E dwadzieścia pięć oraz T pięćdziesiąt dziewięć i te matchmakingowe, y, z preferowanym matchmakingiem czołgi premium znikną na stałe z, z, ze sklepu, zarówno jak i z drzewka, y, poszczególnych nacji. Nie wiem, dlaczego Wargaming bawi się w takie rzeczy, przecież o to chodzi, żeby, żeby te czołgi dawały radość, żeby, żeby te czołgi były taką odskocznią od tych całych randomów na zwykłych, na zwykłych tierach. Moim zdaniem to jest potężny strzał stopy, a raczej odstrzelenie sobie całej tej, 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 tej stopy i to razem z kością i, i, z, i ze ścięgnami, i ze ścięgnami. Mam nadzieję, że Wargaming wróci po rozum do głowy i przestanie tutaj kombinować w czymś, co naprawdę jest dobre. To jest takie moje odczucie. Mam, ja na to liczę. Mam nadzieję, że chłopaki z Serbem na cele, na czele to samo sobie pomyślą, chociaż wątpię. Wiadomo, kasa, kasa się musi zgadzać, hajs się musi zgadzać. No cóż, zobaczymy. W końcu przecież wychodzą nowe czołgi premium Tiger japoński, więc czemu by na to kasy nie wydać, tylko, tylko na jakieś preferowane matchmakingi, prawda? No cóż, widzę, że chłopaki w Wargamingu le-, wiedzą lepiej, czego gracze, czego gracze chcą. To tyle, jeśli chodzi o y, mój odcinek w praktyce. Zapraszam Was na kolejne y, moje filmy. W poniedziałek zaczynamy czołgi ciężkie, więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do przeczytania. Cześć!